Bo jest to projekt, który powstał nie tylko z tego, że będzie on lepszy pod względem ekonomicznym, ale przede wszystkim dlatego, co się wydarzyło wcześniej. To, to jest to przede wszystkim, tu chciałbym to podkreślić, że te zmiany są dokonywane dlatego, aby nigdy w przyszłości nie wydarzyło się taka sytuacja, jaka miała miejsce wcześniej. I proszę nie kiwać palcem i muszę na pana patrzeć, bo pan kiwa palcem. To jest przede wszystkim...
Totalny błąd. Totalny błąd. Nie tu niech pan szuka winnych.
Panie,
Panie radny Żukowski, niech pan kiwa palcem, ale proszę nie, nie zabierać głosu.
Kiwaj se pan czym chcesz.
Proszę kiwać. Proszę mówić, panie starosto.
pan miał już okazję zarządzać placówkami oświatowymi. Tworzył pan, nie wiem, czy tworzył ZEASy, czy nie. My nie tworzymy ZEASu, nie chcemy powielać, powielać jak gdyby pomysłów, które gdzieś tam kiedyś były. Choć muszę państwu powiedzieć, że większość samorządów w Polsce, to my nie jesteśmy tutaj wyjątkiem, większość samorządów w Polsce w tej chwili podejmuje decyzję, aby sprawy administracyjne, które tak, zale-, tak, które tak naprawdę to, to jest wyłączna kompetencja organu prowadzącego. Jak będzie funkcjonować obsługa administracyjno-księgowa placówek oświatowych. To jest kompetencja, mówi o tym ustawa o systemie oświaty, artykuł bodajże dziewiąty, jak powinna, jak powinno wyglądać i kto tworzy obsługę administracyjną księgową. To jest wyłączna kompetencja organu prowadzącego i tu nikt nam nie może w żaden sposób zabronić przeprowadzania, przeprowadzania takich działań, które miałyby spowodować skuteczniejsze, lepsze i bardziej efektywniejsze działania, a także przede wszystkim bezpieczniejsze dla finansów publicznych. I tutaj to chciałbym w szczególności podkreślić. Czyli jest jedno, sprawa tego, aby się nigdy to nie powtórzy-, nie powtórzyło w przyszłości. Druga sprawa, sprawa ekonomiczna. Wstępne nasze wyliczenia, przeprowa-, które przeprowadziliśmy, wykazały, że będą to duże, znaczące oszczędności. Ja nie chcę w tej chwili operować kwotami, bo być może one się później nie potwierdzą, bo to jest początek wprowadzania naszych zmian, żeby była jasność. Ja obiecałem na ostatniej sesji Państwu, że przeprowadzę, będę próbował przeprowadzić takie zmiany, które spowodują zrównoważenie wydatków z dochodami, jeżeli chodzi o subwencję oświatową i dochody jednostek oświatowych. I tak Państwu taką propozycję przedstawię. Jeżeli Rada zaakceptuje te zmiany, to oczywiście będziemy wprowadzać je w życie i, i będziemy mogli oceniać za rok, dwa, trzy, czy, czy miałem rację, czy też tej racji nie miałem. Natomiast wstępne nasze Oceny, wstępne wyliczenia konkretne. Tutaj cieszę się, że jest dzisiaj ze mną pan Dominik Olejniczak, który na co dzień zajmuje się audytem i kontrolą naszych placówek oświatowych. On na bieżąco kontroluje nasze, nasze jednostki oświatowe. Ostatnio miał takie zadanie w ostatnich tygodniach, aby na bieżąco przeprowadzić sytuację, jaka występuje właśnie, właśnie w administracji i księgowości. Czy kontrola zarządcza, która miała być wprowadzona już, która została wprowadzona w zeszłym roku, czy odnosi swoje odpowiednie efekty pozytywne, jeżeli chodzi o naszych placówek. I tu muszę Państwu powiedzieć, że niestety nie wygląda to na dzisiaj za dobrze. Dlatego też ja, jeszcze nie wiedząc, jakie będą rozliczenia związane z kontrolą prowadzoną przez F I O, nie mogę siedzieć bezczynnie, tylko muszę podejmować działania, które by spowodowały poprawę tej sytuacji. A nie wygląda to najlepiej. Okazuje się, że nasze, nasze służby finansowe w placówkach oświatowych w wielu sytuacjach popełniają w dalszym ciągu niestety rażące błędy, a to powoduje konieczność moich konkretnych działań. Nie będę, tak jak powiedziałem, czekał, żeby kolejna bomba wybuchła za jakiś czas i się okaże, że w dalszym ciągu y, sprawy są nie, nienaprawione. Natomiast uważam, że takie funkcjonowanie takiego zespołu, może nie będę centrum obsługi, działające tutaj blisko przy starostwie powiatowym, da nam dużo lepszą możliwość bieżącego nadzorowania wydatków placówek oświatowych.
Co na to dyrektor?
Następnie realizacji wszelkiego rodzaju zamówień publicznych, które będą skoncentrowane w jednym ręku, a więc te zamówienia publiczne będą zdecydowanie, zdecydowanie większe, realizowane przez jedną jednostkę, a to daje szansę, że ceny będą zdecydowanie niższe, jeżeli się zamawia większą ilość produktu czy materiałów potrzebnych do funkcjonowania placówek. To spowoduje moim zdaniem zna- znaczący spadek wydatków na działanie bieżące naszych placówek oświatowych. Następnie, następnie zmiana sposobu sprzątania naszych placówek, która jest też już też przerabiana w wielu samorządach, ale my nie musimy naśladować innych, bo my mamy już przykład jednej z naszych placówek, która od dwóch lat właśnie w ten sposób przeprowadza sprzątanie naszej placówki oświatowej, konkretnie pierwsze liceum ogólnokształcące. Konkretne dane zebrane w ciągu tych dwóch lat wykazują, że koszty sprzątania są niższe o pięćdziesiąt procent, jeżeli chodzi o tę placówkę oświatową. Jeżeli do tego dołożymy pozostałe nasze placówki, to mam prawo przypuszczać, że będą to znaczące oszczędności finansowe. A tu chciałbym podkreślić, że osoby do tej pory pracujące, które ewentualnie utracą pracę, będą mogły przecież zatrudnić się w plac, u przedsiębiorców, którzy ewentualnie podejmą się sprzątania na zlecenie. Mało tego, przecież te osoby mogą się zorganizo-, zorganizo-, zorganizować, utworzyć własną grupę, sprywatyzować się. Przecież nikt nie mówi, że te osoby nie, nie będą pracowały w tych placówkach. Jak one będą to wykonywać, to jest kwestia inwencji tych osób, aktywności na rynku pracy. I tu są wielkie możliwości, chociażby nawet przy udziale naszego Powiatowego Urzędu Pracy. Ale ja tu nie chcę wskazywać, jak to miało być najlepiej, bo nie taka jest moja rola. Natomiast ta cała wielka reforma, o której tak tu Państwo próbujecie teraz mówić, że, że, że będzie, że będzie to powodowało wielkie, wielkie zwolnienia w naszym, w naszym mieście, w naszym powiecie, to chciałbym panu, Państwu powiedzieć, że z moich wstępnych wyliczeń wynika, że będzie to może, zwolnienie będzie dotyczyło być może, być może, co jeszcze nie jest pewne, bo my dopiero jesteśmy na początku dokonywania ustaleń, czy dana osoba powinna akurat pracować na tym stanowisku, czy, czy też nie, być może czterech, pięciu osób. I to jest cała reforma. Natomiast uważam, że warto podjąć się tego trudu, żebyśmy za rok nie musieli zwalniać większej grupy osób, bo będzie to wynikało z zdecydowanie trudniejszej sytuacji ekonomicznej naszych placówek, jeśli nie podejmiemy tych kroków już dzisiaj. Jeszcze co to chciałbym podkreślić z tym związane. Muszę to powiedzieć, bo, bo jest tutaj też pan Dominik, no nie chciałem tak, ale wiem, wiem, w jakim kierunku będzie toczyła się dyskusja. Natomiast muszę powiedzieć, że wśród tych czterech osób będą dwie osoby, które niestety, ja mówię to niestety, pracują w naszej placówce oświatowej do dnia dzisiejszego. Osoby, które mają konkretny wyrok właśnie w sprawach, o których przed chwilą mówiłem. Dla mnie jest to niedopuszczalne i ja nie mogę akceptować takiego stanu rzeczy, że, że nie podejmuje się konkretnych działań w celu, w celu odseparowania osób takich, które ponoszą zdecydowaną winę za to, co się stało, od działań związanych z prowadzeniem finansów w naszej jednej jednostce. Jest wyrok, jest to wyrok umorzony, warunkowo umorzony na okres dwóch lat, ale wina została określona. Jeśli, jeśli nie podejmuje się odpowiednich działań organizacyjnych osoba odpowiedzialna za, za daną placówkę, czyli dyrektor, to my musimy wziąć sprawy w swoje ręce i, i robić wszystko, aby tego typu sprawy wyeliminować.
Bo szanowni Państwo, tak na, łatwo, łatwo powiedzieć, że, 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 że to są sprawy, które dotyczą, ja mam tą pełną świadomość, że to dotyczy ludzi, konkretnych ludzi, którzy być może, być może, mówię cały czas, utracą pracę, utracą pracę, natomiast proszę pamiętać, że ja jestem ciągle odpowiedzialny, ja będę na pewno jeszcze występował przed odpowiednimi organami, organami, które mnie kontrolują, które mnie rozliczają i ja mam tego pełną świadomość. I mając tą świadomość i odpowiedzialność za finanse powiatu wschowskiego, uważam, że należy podjąć się tej bardzo kosmetycznej reformy, bo ja to nazywam jako kosmetyczna reforma. My nie musimy zamykać szkół, my mamy szkoły bardzo dobrze prowadzone, my mamy szkoły, które działają we, prawie że we wszystkich obszarach działalności oświatowej. Mamy w tej chwili tak placówki zorganizowane, że nie mamy potrzeby nawet myśleć o tym, że musielibyśmy zamykać jakąkolwiek placówkę oświatową. To tylko zależy tak naprawdę od tego, czy będą uczniowie, czy, czy niż demograficzny nie spowoduje, że tak spadnie liczba uczniów, że tylko z tego tytułu będziemy musieli ewentualnie zamykać którąkolwiek ze szkół. Ale sądzę, że te nasze jednostki same się bronią ze względu na swoje wyniki edukacyjne, wychowawcze. Są naprawdę to jednostki, które w tej chwili wyróżniają się w województwie, są dobrze oceniane przez Kuratorium Oświaty i przez inne samorządy. Często jesteśmy wskazywani jako ci, jako ci, którzy tak, tak dobrze funkcjonują. Niedawno byłem na naradzie w Gorzowie Wielkopolskim, to też między innymi miałem okazję wysłuchać bardzo miłych słów na temat naszych placówek i z tego tytułu się cieszę. I chciał, chciałbym, żeby tak zostało, żebyśmy nigdy nie musieli zamykać żadnej szkoły, ale, ale musimy zapobiegać w porę temu, żeby tak nigdy też, też nie, żeby nigdy się taka sytuacja nie, nie, nie mogła wydarzyć w naszym powiecie.